24 listopada. Zapraszamy na skrót informacji. Relacje medialne na temat dwóch tragicznych zgonów w Georgii nadal utrwalają niebezpieczną i jawnie fałszywą narrację, która zagraża bezpieczeństwu kobiet. Śmierć Amber Nicole Thurman i Candy Miller nie była, jak nadal błędnie donoszą inne media w Pensylwanii, wynikiem ograniczeń aborcji. Te druzgocące straty nastąpiły raczej dlatego, że kobiety te stosowały niebezpieczne środki poronne bez odpowiedniego nadzoru medycznego, praktykę, która naraża kobiety na ryzyko niezależnie od przepisów stanowych. Według danych FDA, 1 na 25 kobiet, które stosują leki poronne, wymaga opieki na oddziale ratunkowym. W samej Pensylwanii powikłania po aborcji potroiły się w ciągu ostatnich 5 lat, a aborcje chemiczne stanowią obecnie ponad 55% wszystkich aborcji. Wiele z tych pigułek jest przepisywanych za pośrednictwem telemedycyny bez odpowiednich badań lekarskich lub USG w celu sprawdzenia statusu ciąży i ryzyka. Była prezes największej amerykańskiej organizacji zajmującej się aborcją, Planned Parenthood, została odznaczona prezydenckim Medalem Wolności, najwyższym cywilnym odznaczeniem w Stanach Zjednoczonych, co rozczarowało obrońców życia. W środę prezydent Joe Biden ogłosił w poście X, że przyznał prezydencki Medal Wolności Cecile Richards, która pełniła funkcję prezesa Planned Parenthood przez 12 lat. Biden udostępnił zdjęcie siebie i pierwszej damy Jill Biden w Białym Domu z Richards i jej mężem, opatrzone podpisem: Z absolutną odwagą bez lęku prowadzi nas naprzód, byśmy byli Ameryką, za którą się uważamy, narodem wolności. Sarah lub Tim McBride, pierwsza osoba identyfikująca się jako osoba transpłciowa wybrana do Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, zgodziła się nie korzystać z obiektów przeznaczonych dla kobiet w związku z trwającą po jego wyborze debatą na temat przestrzeni przeznaczonych wyłącznie dla kobiet na Kapitolu. W oświadczeniu złożonym w środę, 34-letni nowo wybrany przedstawiciel stanu Delaware obiecał, że mimo sprzeciwu wobec zasad przedstawionych wcześniej tego samego dnia przez przewodniczącego Izby Reprezentantów Mike'a Johnsona, republikanina z Luizjany, dotyczących korzystania z placówek z podziałem na płeć, będzie się do nich stosował. Zauważył, że dyskusje o łazienkach mają na celu odwrócenie uwagi od prawdziwych problemów, z jakimi boryka się ten kraj, i dodał, że sam ciężko pracuje, przygotowując się do swojej nowej roli. Muzułmański nauczyciel ze szkoły islamskiej we wschodniej Ugandzie, który 4 października przyjął chrześcijaństwo, został zamordowany, podały lokalne źródła. Waniala Hamidu był nauczycielem w Swidiki Islamic School w Nankoma, dystrykt Bugiri, 4 km od swojego domu w wiosce Mesite, gdzie jego bracia pobili go na śmierć, gdy dowiedzieli się, że uwierzył w Chrystusa. Hamidu miał 32 lata. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.